Witam Państwa bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie będę chciał Państwu przedstawić możliwości analiz elektrycznych, a właściwie rozkładu potencjału pola elektrycznego na przykładzie blaszki. W pierwszej fazie należało zaimportować model, następnie przygotować odpowiednio model, czyli wydzielić powierzchnię, w której będziemy przykładać odpowiednie warunki brzegowe. W tym przykładzie wartości prądu, tak, natężenia prądu wejściowego, no i oczywiście napięcie, czyli miejsca odbioru. Następnym krokiem oczywiście w środowisku STAR CCM jest przygotowanie warunków brzegowych, które definiujemy z poziomu regionów, więc definiujemy sobie regiony dla tego modelu, tworząc Assign Parts to Regions, czyli tworzymy sobie regiony. Po utworzeniu regionów mamy odpowiednio tutaj regiony, do których możemy przypisać warunki brzegowe. Zanim je jednak przypiszemy, musimy zdefiniować własności fizyczne. Wybierzmy odpowiednie własności fizyczne w celu przeprowadzenia obliczeń dla naszego analizowanego modelu rozkładu potencjału. W tym przypadku jest to model 3D, więc wskazujemy analizę typu dla modelu typu 3D. Wybieramy, że jest to solid, czyli obiekt bryłowy. Następnie jest to analiza w czasie, typ analizy uwzględniający na przykład analizy elektryczne czy elektromagnetyczne, wybierając odpowiedni moduł. Następnie odpowiednie właściwości fizyczne związane z typem analizy. W naszym przypadku wystarczająca jest analiza typu rozkładu pola, właściwie potencjału elektrycznego, więc Electrodynamic Potential. Następnie wskazujemy, uwzględniamy dodatkowe zjawiska, takie jak ohmic heating, tak, czyli jakieś tam ciepło, które nas interesuje. No i oczywiście w tym przypadku wskazujemy sobie Segregate Solid Energy. Następnie definiujemy, że obiekt bryłowy ma stałą gęstość. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o właściwości fizyczne. Teraz możemy przejść do zdefiniowania siatki obliczeniowej. W tym przypadku stworzymy sobie siatkę typu TreeMat. Nie potrzebujemy warstwy przyściennej.
Wybieramy oczywiście, dla jakiego obiektu wsadowego chcemy przeprowadzić siatkę. Jest to nasz model bryłowy. Następnie definiujemy rozmiar siatki testowy, sprawdzimy, jak ona wyjdzie. No i możemy sobie oczywiście zdefiniować siatkę obliczeniową. Po jej zdefiniowaniu możemy sobie ją podejrzeć. No, widzimy, że nie jest zbyt ona dobra, więc musimy ją odpowiednio zmniejszyć rozmiar siatki. No i definiujemy na nowo siatkę obliczeniową. Tak wygląda nasza siatka obliczeniowa. Możemy sobie ją podejrzeć. No i oczywiście, mając siatkę obliczeniową, możemy przejść do kolejnego kroku naszej analizy. Kolejnym krokiem będzie przypisanie warunków brzegowych. Będą one przypisane, jak wiemy, w środowisku STAR CCM do regionów. W tym przypadku obydwie powierzchnie będą odpowiadać za rozkład natężenia prądu wejściowego, czyli musimy oczywiście odpowiednio w zakładce Electrical Current Distribution wybrać, przepraszam, Electrical Potential Specification, wybrać odpowiedni typ wejściowy. W tym przypadku jest to Electrical Current, no i oczywiście zdefiniować wartość prądu wejściowego. W tym przypadku dla tutaj tego prądu wejściowego jest wartość 50 amperów. Podobnie zostało wykonane dla drugiej powierzchni, prawda? No i oczywiście gdzie będzie odbiór prądu, czyli napięcie wyjściowe. W naszym przypadku Electrical Potential Specification zmieniono na Electrical Potential. No i w tym przypadku, jeżeli wybierzemy tą metodę, możemy definiować na wyjściu oczywiście napięcie, które będzie wynosić 0 V. No i oczywiście to samo jest na drugiej powierzchni. Właściwie teraz możemy przejść tylko do symulacji, klikając przycisk Run, czyli rozwiąż. Po przeprowadzeniu obliczeń przejdźmy teraz do postprocessingu, czyli chcielibyśmy przejrzeć nasze wyniki. W tym przypadku w pierwszej fazie będę chciał pokazać Państwu na przykład rozkład natężenia prądu, gęstości prądu w formie na przykład wektorów, więc możemy sobie utworzyć, że będziemy chcieli sobie pokazać wektory, tak, dla jakiego obiektu, dla naszego utworzonego regionu. No oczywiście musimy wybrać z listy To, co nas interesuje, prawda? Czyli Electrical Current Density, prawda? Czyli mamy tutaj w formie wektorów rozkład gęstości natężenia prądu, prawda? Jak się rozkłada. No i oczywiście mogą nas również na przykład interesować to, co nas głównie interesuje w tego typu analizie, czyli rozkład na przykład potencjału. Więc w tym przypadku możemy sobie definiować odpowiednie postprocessing w formie własności skalarnych, prawda? I kontury, wybierając electrical potential, tak, czyli potencjał elektryczny, prawda? A tutaj wyświetlanie zdefiniujemy, żeby było bardziej przyjemniejsze. No i oczywiście na koniec można również przejrzeć sobie na przykład temperatury, rozkład temperatur. Również. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na naszego bloga w celu oglądania kolejnych filmów.